Silnik benzynowy Hyundai G4KA o pojemności 2,0 litra produkowany był od 2005 do 2013 roku. Zużycie oleju. Jednostki pierwszej generacji rodziny Theta są bardzo niezawodne, a zacieranie spowodowane przedostawaniem się do cylindrów okruchów katalizatora jest tutaj znacznie rzadsze niż w silnikach Theta druga. Jednak ze względu na cechy konstrukcyjne silnika spalinowego w postaci aluminiowego bloku z otwartym płaszczem, z czasem cienkie żeliwne tuleje często prowadzą, pojawia się elipsa i następuje zużycie smaru. Regulator obwodu i fazy. Zasób łańcucha rozrządu tutaj silnie zależy od właścicieli, a przy agresywnej jeździe może rozciągnąć się nawet na 100 tysięcy kilometrów, co jest obarczone skokami i zginaniem zaworów. Wraz z obwodem często konieczna jest wymiana regulatora fazy, a koszt naprawy podwaja się. Inne wady. Kolejnym słabym punktem tego silnika są stale płynące uszczelki i uszczelniacze, najczęściej smar wydobywa się spod uszczelnień wału korbowego i spod uszczelki pokrywy zaworów. Producent twierdzi, że żywotność silnika G4KA wynosi 200 tysięcy km, ale sięga 350 tysięcy km.